Kamil Łaszczyk, piąta zawodowa walka, czwarty knockout i chyba był to knockout, niezaprzeczalnie, dla mnie był to knockout nocy. E, wielkie, wielkie gratulacje.
E, bardzo dziękuję. Miło słyszeć, że e, dla ciebie i myślę, że na niektórych kibiców to był może knockout e, tej nocy. E, co mogę powiedzieć o walce? No, zawodnik, mm, myślałem, że na pewno będzie ciężej, e, ale akurat naszedł mi na prawą rękę, na prawego sierpa w pierwszej rundzie, w, w sumie w pierwszym ciosach, w pierwszych cio- ciosach naszedł mi akurat, odkrył się, sam się odkrył i dostał.
W pierwszych sekundach rundy.
No i jakoś tak poszło, tak już dalej.
Powiedz mi, troszeczkę jesteś zaskoczony, prawda? Ostatnim doświadczonym przeciwnikiem, który na, na swoim koncie miał dużo przegranych. Ehm, walczyłeś cztery pełne rundy. Tutaj zapewne nastawiałeś się na coś dłuższego, a jednak powiedz, no miałeś swój dzień, zdecydowanie wyszedłeś precyzyjnie skoncentrowany na to, żeby walkę zakończyć przed czasem.
Y, powiem,
Powiedz, jak się czułeś dzisiejszego dnia?
powiem tak, że czułem się naprawdę bardzo dobrze. Y, bolała mnie lekko może głowa, ale to może nie wiem, może z jakiegoś stresu albo coś w stylu. Chociaż y, stres moim zdaniem powinien być. Y, y, dla mnie to był na pewno w jakiś sposób stres, bo było więcej y, ludzi, więcej ten, taka duża gala, nigdy na takiej dużej gali nie boksowałem. A do tego w telewizji w Polsce moja rodzina to widziała walki, e, moi znajomi, przyjaciele, moi trenerzy, których na pewno bardzo pozdrawiam, Mariusz Cieślak i Grzegorz Strygała, jeżeli ten, i tak samo chciałem podziękować też trenerowi Trifikowi, który teraz no, nade mną jest i pomaga mi e, cały czas w po zniszczeniu wszystkich moich błędów, jakie mam. E, chcę na pewno chciałem podziękować przy okazji też e, całemu teamie Global Boxing, wszystkim, e, wszystkim Mariuszowi Koziołowi, że mogę boksować na takich galach. Mam nadzieję, że będę mógł częściej boksować na takich dużych galach. E, fajne wygrane, wygrał, wygrał Mariusz e, Wach. E, szkoda tylko Przemka Majewskiego. E, naprawdę, zawodnika miał, myślę, że dobrego, ale naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mi go akurat szkoda, bo dobry chłopak, dobry zawodnik.
Prawda?
E, Artur Szpilka zrobił po prostu też swoje, wszedł, wygrał. Wiadomo, każdy ma jakieś swoje błędy, on myślę, że też swoje błędy realizował, sprawdzał i widział swoje błędy, tak jak i ja widziałem teraz, no, przez te trzydzieści sekund swoje błędy. E, nic, no może tylko tyle.
Dosłownie, dziękuję ci bardzo. E, I co, tutaj e, krótka przerwa, tak naprawdę czekają nas zaledwie dwa tygodnie do następnej twojej walki, prawda?
No tak, tak, teraz mam mieć jakąś walkę dziewiętnastego. E,
Lokalnie w North Bergen, niedaleko twojego gymu, w słynnej arenie Schetzen Park, e, już dosłownie za dwa tygodnie.
tak, tak. Dokładnie, za dwa tygodnie na pewno chciałbym na pewno zaprosić wszystkich kibiców, którzy lubią mój boks, I podziękować tym, tym kibicom, którzy tutaj byli teraz i mi tak serdecznie i miło kibicowali. Bardzo dziękuję. Pozdrawiam wszystkich.
Przepięknie dziękujemy. Kamil, dziękujemy za, za fantastyczne emocje, które przyniosłeś dzisiejszej nocy.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dzięki wielkie.
Do zobaczenia. Pozdrawiam.
Hej, hej.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Ej, brygada! Ej, ej!